Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie pokażę wam shoty z live, który był dwudziestego dziewiątego kwietnia. Zobaczycie, jak tepnął się do nas kosiara i odwalał dziwne rzeczy. Pokażę wam również jakieś gry w koło fortuny. No i wylosuję dzisiaj dla was pięćdziesiąt koła na anarchii na lifestyle'u. Jeden trzeba zrobić dać łapkę w górę, suba i komentarz z nickiem oraz wbić na Discorda, który jest w opisie i w przypiętym komentarzu. Zapraszam do oglądania. Nie chcę robić trapa, nie, dobra.
Hmm, no po prostu.
Ty to słyszysz?
No? I kto to?
Wali dzwon.
Kto to?
No, spierdalam.
A, a masz homa?
Mam. Mhm.
No nie, no co ja, bo ja nie wiem, gdzie jest ten dzwon.
Jak tu jeszcze trzy koła, mogę zagrać.
Ej, gdzie jest ten dzwon? Poczekaj, ja nie wiem, gdzie jest ten dzwon.
No wyjebam.
Ty, kinął mnie. Jakiś na niewidce. Czekaj, zero, cztery, gdzie on tu gdzieś jest? Ej, kostką Rubika! Kostką Rubika mnie kinął! Ła! Hitnąłeś mnie! No nie, no dobra.
Co już?
Co to jest?
Kim jesteś? Czekaj, nie wierzę, może odpuści.
Ja pierdzie.
To jest...
No nie, no dobra. No nie ma go, no weź, wyjdź mi stąd.
Dodaj D C. Ty wisisz jabliczka?
Nie, ja nie postawiłem.
Co? Co?
Coś jest. Jestem biednym Steve'kiem.
Tym biednym Steve'kiem. No co?
No nie, dobra. Nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
No i D C, czekaj, może...
Nie bij, o Boże, o Boże, nie bij tego. <laughs> Ale ej, dobra, postawię to blisko. Ty to ty. To nie wchodź mu. Czekaj, a on tu gdzieś jest, ale dobra, nie bij.
Jakaś niewidka, co jest?
O Jezu. Rozmnaża się. Boję się gadać.
No, no co?
O Boże. No nie wiem, no.
Dodaj. Dodaj.
Kurde, owce się tu rozmnażają. Ja pierdzielę, będziemy mieć farmę. Ej, nie bij! No nie bij ich! Nie bij ich! Zostaw tą jedną.
Hitałem go, ej! Dał mi kostką!
Zostaw tą jedną. Co dał? No mówię.
Co?
Kurde.
Jest Master Win, patrz co się dzieje! Kubek? Czekaj, Kubek, poczekaj. Patrz, zobaczcie co się dzieje, co się dzieje. Jakiś sus? Bardzo sus.
Ej, no dobra, ale on już nie pisze, nie pisze, no dobra. Co wy robicie?
To jakiś...
A to ty? Ty, to ty napisałeś tu?
Nie. To wy robicie... No nie, to nie ja! To... Widzisz?
Co jest? Co jest?
Co?
A czemu ona tak macha głową? Co to ma być?
Co jest?
Ej, dzwon, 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 dzwon postawił!
Wybierzcie osobę, która się poświęci... Dobra, ja!
Ej, dzwon postawił, widziałeś? Dzwon tu postawił, dzwon tu postawił. Ale zniknął.
Wybierzcie osobę, która się poświęci dla drugiej. Dobra, to ja się mogę poświęcić.
Nie no, ja mogę się poświęcić.
Jak?
Kurde!
Nie ma chyba. Nie można mieć jajkowych. Ja może to jest jakaś...
Villager? Ja nie wiem.
Nie, co? O kur... Dobra, to nie jest troll, to on mnie tepnął gdzieś.
Co?
Eee, w więzieniu!
Gdzie ty jesteś?
O kurwa, widzowie, no dobra. Mm.
Nie, dobra.
To nie jest, to nie jest jakiś troll, to nie może być troll.
Nie. Ej, to ja idę na spawna. To ja idę na spawna na razie.
Idź, idź, idź. Nie słuchaj im, widzowie, boimy się.
Ej, ja nie mam homa! Ja nie mam homa tam! Ja nie mam homa tam. Dobra, ja idę na spawna, trudno.
Co jest?
Mam. Bo mi zaraz zacznie to coś wylewać. Ej, nie! Nie, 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 nie. Nie. Co jest? Debilu!
Zabuduj, zabuduj!
Piter. Nie!
A masz koksa?
Ej, on pierdoli we mnie strzela i dobra, mój koksa dobra.
Masz koksa? Masz koksa? Nie masz koksów, o Boże.
Nie, mam. Nie wiem, co on będzie robił. Ale czekaj, czekajcie, nie, nie, nie będę budował perł. On coś chce zrobić. Dobra, daj mi się mu zabić może, czekaj.
No nie wiem, miałeś się poświęcić, miałeś się poświęcić dać. A to jest bedrocka?
Kosiara W T F, dobra! Ej, to jest kosiara! Co jest?
Co? Co?
Ej, dobra, to jest real.
Ej, lagi są, lagi są. Nie wiem, co się dzieje, dobra.
Kosiara, co jest? Kurwa, sprawdzany jestem? Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdzany jestem.
No nie, no dobra, ja pierdzielę.
Like. Nie wiem, dobra, pod, poddawać się temu widzowie? Palimy się chyba.
Nie, no nie wiem, ale koksa, koksa zjedz. Nie, bo ty zginiesz. Nie, no dobra, weź.
Nie no dobra, spokojnie, dobra, ja mogę się zabić. Co jest kurwa?
Ale miałeś się dać poświęcić, to nie wiem, masz się dać poświęcić dalej?
Co jest grane, widzę, kosiara na live'ie, nie?
Tak.
Dobra, dajmy się zabić.
No nie, bo... No nie, no nie daj, no ja nie wiem, bo miałeś się poświęcić, ale nie wiem w sumie, o co z tym chodzi dalej. Dajesz się zabić? No to weź, schowaj do E C K, schowaj do E C K te itemy jakieś różne.
Nie, czekaj.
Aha, skończyła się lawa, no dobra. To nie, to nie chowaj.
Ja nie mogę czekać.
No to nie chowaj, o coś pisze, coś pisze.
Ale mi coś się boję ogólnie. Ej, co jest?
Coś pisze, coś pisze chyba, coś pisze chyba, bo tabliczka się zniszczyła.
Dobra, pokazałeś, że masz jaja.
O, p***na tabliczka. Ja pierdzielę.
Ja się boję o swoje życie teraz, nie? Mi kosiara? Nie wiem, co się stanie.
Ale to wszystko przez tego peta. Kurde, mogę cię nie kupować, byśmy nie wiedzieli.
Jak stąd wyjdziesz, dostaniesz kluczykana. Stąd wyjdziesz, dostaniesz kluczykana.
To perłą, perłą musisz. Musisz perłą jakoś. Ty, a co? To jest bro... To jest... To jest bedrock?
Co to już? To, to, co to już?
Nie.
Jak on stąd?
Ale to jest bedrock?
O. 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 O.
Ej, to umiesz wycykać perłę przez blok?
Ale ja nie wiem, ja mam jedną perłę, ja jestem dzisiaj... Czekajcie, mam pomysł. Au.
Czekaj, czekaj.
Perła. Jedną. Czekajcie. Pozwólcie, że sobie dobiorę jedną.
Nie.
To dokup. Próbujemy. Wezmę sobie z dwieście.
Nie, no daj radę, proszę cię.
Bo Horus opie...
Ej, no właśnie, Horusa. Masz Horusa?
No nic w zasadach, że nie mogę Horusa. Jak oni zaraz mi nas roz...
Ale ze sklepu, ze sklepu mogłeś.
No nie, hitno!
Nie no. No nie, no dobra.
No to ogólnie troszeczkę po i tak. zero cztery? Dobra.
Dobra, to perłą spróbuj. Ale proszę, daj radę, proszę cię.
Chyba
Nie! O Boże święty, nie!
się zjebałem troszeczkę.
No.
Kurwa mać. No to troszeczkę zna... widzowie, kosiara troluje, nie? Jak mam ci stąd wyjść?
Wycykaj jakoś.
No.
No musisz wycykać jakoś, nie wiem.
Ciebie jedną perłę. Pod jakim kątem? Nie na skos ten, tak?
Pod jakim, <laughs> pod jakim content? Pod jakim content?
Ja nie wiem.
Nie no, naskos. Idź do rogu i naskos. Musi tak na tą linię, ale naskos, no nie wiem, jakoś tak naskos.
A na skos się nie zbuguje. I tam trąba. Czekaj, próbuję jeszcze raz.
Jakoś tak na tą linię.
No nie!
O Boże, źle. O Boże.
Chyba po i tak.
No nie, ty nie dasz rady. Musisz dobrać albo tego Horusa, no ja nie wiem.
Mnie zaraz hitną. On zaraz. Ja pierdolę. No to chyba po odcinku tak zwanie, nie? Nie dadzą mi chyba gdzieś Horusa ani nic. Zaraz mi hitnie. No, no. No nie bij mnie, no tą kosiarą. A.
Pierdzielaj, bo ty zginiesz, ty zginiesz, ty zginiesz. Nie, dobra, weź. Co ty robisz, panie? No nie wycykałeś się tą perłą. Spróbuj wycykać.
To widzę po kluczyku. To widzę po kluczyku.
Ale spróbuj wycykać. Ale spróbuj wycykać.
A nie mam już pereł, no. No nie!
Ale na E C ku masz.
Co ty robisz, no kosiara, no nie, no. O. O.
Spróbuj, Z C K.
Nie da.
Z C K. No weź Z C K perły i się wycykaj.
Co?
No weź wszystkie.
Nie! No dobra, no.
Wszystkie weź.
Ja pierdolę.
Wszystkie weź.
No co ty robisz tą kosiarą? Nie tepnę cię tu.
Spróbuj. Nie no ja mogłem spróbować iść, ja nie wiem, no ale dobra.
Aha.
Już trudno. A jest tam pod tym bedrockiem jest dalej bedrock?
Dał! Dał!
Weź sprawdź.
Big win! Big win! Big win! Kocham. Dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Big win. Daj, czekaj, nie, nie jeszcze.
Już masz iść na spawna?
O, to ty. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Lecę. Jest stream na pewno, wszystko się nagrywa, kameruje się. Dobra, let's fucking go.
Perłę wycykał, no kurde.
O Jezu, jakie gówno masz, ty chuju kilo. Zesklipuję to na odcinek, ale no ja pierdolę, no nie. No dobra, tak samo za free i tak te dziesięć koła ponad ten tak.
Weź pe po tym.
No kurwa, dziesięć koła, ja pierdolę. Jebiemy, dobra, najwyżej a na kluczyk od kosiarki pójdzie.
Wygraj to. Wygraj to.
Poka.
Wygraj to.
Eee, zaraz ci pokażę.
No ale to nie, no to po, po live, nie teraz może jakieś.
Będziecie mieli z tego film, widzę na kanale. Dobra, lecimy.
Dobra, to teraz nie pokazuj.
Czekajcie, daję wam ekran. Dobra, pewnie przepierdolę, ale dobra. Lecimy dziesięć koła. Jak ja, to ja wygrywam, tak jakby swój.
Tak, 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 zostań, zostań. Jest, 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 jest.
Jest, jest, let's go.
Jackpot. To odda znowu, nie? Może przepierdolę.
A Gucik to jest ten glutek, aha, to ja go kojarzę, pamiętasz? On kiedyś był.
No tak. No lecimy dalej.
A tam później z tym Arek Bedzitko od pięciu koła gramy, no to mógłbyś od pięciu dać, jakbyś dał radę.
Od pięciu K.
Trzy koła, no to tak średnio.
Z Unihokeja? O kurwa, chyba widzowie z Unihokeja przyszli. No nieźle. A kiedyś chodziłem, nie? No lecimy. Teraz, teraz przegram.
Siema,
Znowu na ja jestem, znowu na ja. Może proszę, proszę, dawaj.
dawaj, zaraz o pięć koła. No dobra, to Arek Bedzitko o pięć koła będzie.
Jest, jest, jest znowu, jest znowu, let's go. Nie, proszę, jest, jest.
Dobra, to teraz Arek Bedzitko o pięć koła. Teraz Arek Bedzitko o pięć koła.
Yes!
No widzisz?
Ale oddaję to.